No hej, hej, moi drodzy, jesteśmy tutaj z Wami 24 marca. Będę oczy mrużyła, bo słońce daje.
Wiosna, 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 ach to ty.
Bo chcieliśmy nagrać na dworze, także niech będzie na dworze. Zadałam Wam dzisiaj pytanie na Instagramie, czy macie do nas właśnie jakieś pytania. Także trochę tych pytań było.
Tutaj
Chcemy na nie odpowiedzieć, bo vlogi na kanale są z małym opóźnieniem. Dlatego po prostu myślałam, że zrobimy taki, wiecie, przerywnik.
matrymonialny.
<laughs> Nie matrymonialny, przerywnik z aktualizacją, że tak powiem, bo miałam taki okres, że nagrywałam vlogi codziennie, a po prostu nie miałam chęci na montowanie, a nie chcę ich wyrzucać, bo ja Wam mówiłam, że to jest też pamiątka dla nas. Także dobra, kochani, lecimy z pytaniami.
Daj, ja będę czytał.
Ty nie wiesz, gdzie je znaleźć w ogóle.
Nie wiem.
No właśnie, czekaj, bo tutaj chyba jest jeszcze jedno.
Nie obsługuję Instagrama, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to działa w ogóle.
Nie wiem, czy nas będzie słychać w ogóle, czy nas widać, bo jesteśmy, tak jak mówię, dobra, pod słońce. Dobra, zaczynamy od...
Tu musisz głowę tak wyprostować, bo cię nie widać w ogóle w kamerze teraz. Jak będziesz czytać, to musisz tak czytać.
Wieje.
No to szybko czytaj. Nie jesteśmy chorzy, nie mamy żadnych objawów, tudzież siedzimy w domu.
Ja byłam bardzo zaziębiona, dlatego pierwszy tydzień zostałam w domu. Obecnie moja sytuacja jest taka, że mamy w pracy wolne do końca miesiąca. Co będzie dalej, to się okaże. U Radosława sytuacja jest...
U mnie nic się nie zmieniło, dalej praca jest, chociaż dzisiaj siedzę w domu, bo nie mam co robić. Ale z tego tytułu, że odbieram telefony awaryjne, więc jestem w pracy, ale jestem w domu.
Jest w domu, ale jest w domu. Także dobra, kochani, lecimy. Pierwsze, czy zrobisz filmik, jak wygląda in vitro w UK?
Nie.
Ja nawet nie wiem, czy to jest za bardzo co robić.
Jak wygląda in vitro w UK? Trzeba iść do lekarza. Lekarz musi wysłać skierowanie do przychodni in vitro i przychodnia in vitro już wszystko załatwia. Jeżeli mieszkacie w Birmingham, my mieliśmy jedną próbę za darmo. Za resztę trzeba płacić. W innych landach chyba też już jest tak samo, chociaż nie jest to województwo, nie wiem, dzielnica, nie wiem.
Nie landach, tylko to jest każda po prostu dzielnica nawet.
Ale chyba już wszędzie jest tak samo, że za jedną próbę jest darmowo, potem jest płatne.
I jeszcze tu jest taka jedna rzecz. Jeżeli macie już dziecko lub wasz partner ma dziecko, to nie należy wam się darmowa próba. Z tego, co nam było mówione. Tak? Chyba to wszystko.
Tak.
Powiem wam, że jeżeli chodzi o badania, to nam zrobili wszystko od samego początku. Mi robią cały czas. Ostatnio jak poszliśmy do lekarza, lekarz powiedział, ja wam nawet nie wiem, co już wam więcej poradzić, bo mówi, wszystkie badania mamy, wszystko zrobiliśmy. No po prostu jest tak, a nie inaczej. Jednym, wiecie, udaje się za pierwszym razem, innym się udaje za piątym, a innym się nie udaje nigdy, także poczekamy, zobaczymy.
Nie, in vitro to nie jest żadna gwarancja, że to się uda.
Powiem wam,
Szanse są, ale nie są to jakieś tam gwarantowane liczby, także
no oczywiście nie jest to gwarancja, bo bardzo dużo ludzi do tej pory myśli, że in vitro równa się 100% ciąża. Nie, tak nie jest.
nie.
Absolutnie tak nie jest.
Nie jest. Dobra, kolejne pytanie.
No, dobra.
Także filmik, mówię, jako tako, no po prostu nie mam za bardzo co kręcić. Ja jeszcze chciałam dodać od siebie coś, że za każdym razem jak idziemy do lekarza, jedziemy do kliniki, ja nie chcę słuchać o żadnych statystykach, nie chcę statystykach, nie chcę znać procentów, ja nie chcę, bo ja wiem, że ja sobie do głowy wbiję, a mam tylko takie i takie szanse, to ja cały czas o tym będę myślała.
W statystykach.
Nie będę myślała pozytywnie, tylko będę właśnie, będę, wiecie, będę miała w głowie to, co lekarz powiedział, że masz takie i takie szanse, zwłaszcza po 40 masz takie i takie szanse, także nie. Później to jest pytanie stricte do mnie. Daj znać, jeśli znajdziesz coś skutecznego na siwiznę. Mam 25 lat i od 9 lat siwieję. Niestety nic skutecznego nie znalazłam. Ja mówiłam, ja się dopiero uporam z tym 2 lata, także mam szczęście. Mówiłam Wam, że farbuję włosy co 2 miesiące. Ostatnio Radek kupił mi taki spray z L'Oreala. Ktoś z Was pisał, że to matuje włosy, tak i owszem matuje i że wszystko brudzi. U mnie nic nie było pobrudzone. My przeważnie mamy białą, jasną pościel, nic nie było pobrudzone, także mogę podrzucić tutaj w linku ten spray. Powiem Ci, że na takie szybkie rozwiązania jest to bardzo ok, ale no nie na cały czas. Boże, co to tak pyka?
A ja tylko dodam, że lepiej siwieć jak łysieć.
O. Dobra. Jak się odnajdujecie w obecnej sytuacji?
Bez zmian. My nie jesteśmy party lubni, można tak powiedzieć?
Partolubni. My lubimy swoje towarzystwo.
Partolubni. Nie. My lubimy swoje towarzystwo, rzadko kiedy wychodzimy, bo generalnie spotykamy się bardzo rzadko ze znajomymi. Jeżeli wychodzimy zjeść, to wychodzimy do jednej restauracji tak naprawdę. No czasami do...
No nie, już nie przesadzaj, robisz coś takich dziadków teraz.
No nie. Wychodzimy zjeść może raz w tygodniu gdzieś.
No teraz nie wychodzimy i wcale nam tego nie brakuje.
Teraz nie wychodzimy wcale. Nie, nie. My się cieszymy swoim towarzystwem może w ten sposób i jest nam wygodnie.
Tak, my się cieszymy swoim towarzystwem i potrafimy odnaleźć się w swoim towarzystwie, bo widziałam, że są czasami nerwy, kiedy ty pójdziesz do pracy, bla, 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 bla.
Tak. Odnajdujemy się w ten sposób. Ja w kuchni zapierdzielam, Jola siedzi, ogląda YouTube'a.
Tak. Powiem Wam tak o, martwię się strasznie o rodziców. Dzisiaj już troszeczkę mniej się przestałam martwić, bo dzisiaj moi rodzice wreszcie zamknęli sklep. Ale powiem Wam, że martwiłam się bardzo, bardzo się martwiłam. No martwię się też o Radka, martwię się też o siebie, no ale mówię, no ja na razie siedzę w domu i mam ten luksus, że siedzę w domu, a o Radku już Wam mówiłam nieraz, znaczy Wy jeszcze tego nie widzieliście, ale Wam mówiłam, że Radek ma właśnie taką pracę, że po prostu jest sam. Wchodzi do auta, wszystko od razu dezynfekuje, cały czas używa żeli, także no mam nadzieję, że będzie okej.
Ale ja już powiedziałem dzisiaj, wczoraj swoim kierowcom, że, bo my się spotykamy zawsze na bazie i tam 5 minut przed pracą wszystkim mówię, co mają robić, gdzie mają jechać, takie tam rzeczy. Teraz wszystko odbywa się przez telefon, także nie mam żadnego kontaktu osobistego z kierowcami.
No i tyle. No. W razie problemów dzwonią.
Ucięty do minimum kontakt.
Tak, w razie problemów mają do mnie dzwonić i tyle. I to jest wszystko. Chodzę do ciężarówki, wycieram wszystko tymi antybakteryjnymi ściereczkami. Myję ręce i tyle.
I tyle. Nie ma już też czegoś takiego jak podawanie dłoni, chociaż to nie jest bardzo angielski zwyczaj, to co mi Radek uświadomił. I jeszcze ja coś chciałam powiedzieć, ale straciłam wątek. Aha, nie, jeżeli chodzi o zakupy, to głównie jeździ Radek, bo tak jak ja mówię, ja tydzień temu byłam mocno zaziębiona, miałam temperaturę, ta temperatura mi cały czas skakała do góry, na dół, zupełnie z sił opadałam, także...
No przeczytaj pytanie. A na zakupy jeżdżę tak.
A na zakupy jeździ tak i wszyscy na niego patrzą jak na idiotę, powiem Wam szczerze. No ale lepiej tak i żeby patrzyli na idiotę, a żeby był zdrowy, niż żeby chodził odważny i nie daj Boże zachorował.
Dokładnie.
No, kolejna część pytania. Co z wybielaniem zębów Radzia? No co?
Dupa.
Dupa! Użył dwa razy.
3.
Dwa.
3.
Trzy?
3.
Także środek nie zadziałał, miał jeszcze na dwie próby, ale już tego nie zrobił, nie wiem czemu.
Dwie próby. Nie.
Także, ale mój Radek tak jest, on jest bardzo niekonsekwentny, jeśli chodzi...
Nie. Jeżeli stwierdziłem, że coś nie działa po 3 razach, no to kolejne 2 razy już nie pomogą na pewno.
No ale po to to jest zrobione 5, żeby akurat było może 5 zużytych, no ale niech ci będzie.
Tam. Mam czarnokostne zęby.
Czy wybieracie się w tym roku gdzieś na karawany z The Sun?
Nie.
No niestety na razie wszystkie plany są zatrzymane. Znaczy nie, to niekoniecznie, że nie.
Znaczy, nie, że nie, w tej chwili nie robimy żadnych kompletnie planów, bo już mieliśmy mieć wykupioną wycieczkę na wrzesień. Rodzice mieli przylecieć w kwietniu i to wszystko o kantupy rozbić teraz.
Tak, mieliśmy też mieć wykupioną wycieczkę do Meksyku na czerwiec. Mamy zabukowane holidaye po 14 dni, ale no niestety
Nie lecimy nigdzie, bo nic nie lata.
nie lecimy nigdzie, bo nic nie lata. Też nie wiadomo, jak będzie z naszym zabiegiem, także no ciężko w tym momencie coś powiedzieć.
Chyba że nas ktoś zaprosi, kto ma karawan.
<laughs> Tak, no to czekamy na zaproszenia, ale nie, to tylko właśnie po tym okresie.
I nie ma koronawirusa. Tak.
Ale no nie, no chwilowo nic absolutnie nie możemy planować, no ale no na pewno gdzieś pojedziemy. Myślę, że gdzieś pojedziemy, a czy akurat z The Sun, nie wiem, co roku jeździmy, od 3 lat jeździliśmy. I jeżeli się uspokoi jeszcze w tym okresie takim letnim, wiosennym, no to jak najbardziej myślę.
Tak jest.
Czy dobrze Wam się mieszka w Waszej okolicy?
Bardzo dobrze. To jest najlepsze miejsce, w jakim w życiu mieszkałem, oprócz mojego domu rodzinnego.
No jest okej. Powiem Wam, że ja już chyba to kiedyś wspominałam, Radek bardzo się uparł ogólnie na tą dzielnicę tutaj. My szukaliśmy tutaj domu pół roku, żeśmy w ogóle czekali, żeby coś na sprzedaż było wystawione, bo tutaj jeżeli się coś pokazywało, to zaraz od razu wykupowali.
Tak.
No, tak, od razu zaraz wykupowali.
Bardzo nam się podoba w tej okolicy, tak.
Bardzo nam się podoba w tej okolicy. Mieliśmy taki okres w zeszłym roku, że jakiś łepek tutaj szalał na jakimś skuterze wieczorami, ale to było przez chwilę i też tak myślałam, Boże, co jest grane, ale to przez chwilę uspokoiło się, cisza, spokój.
Sąsiadów mamy do rany przyłóż.
Sąsiadów mamy do rana przyłożyć. Wiecie co, czekajcie, bo mi tutaj widzę cień już pada. Nie wiem, jak to ogarnąć. O, tak może? Zamienimy się siedzeniami?
O Jezus. A, moje stare kości. Aha, właśnie jak się odnajduje... O, ja nic nie widzę teraz. Jak się odnajdujemy, w taki sposób się odnajdujemy, że w aptece nie ma leków w tej chwili.
No właśnie, ja też tam nic nie widziałam.
Nie mogę brać leków przeciwzapalnych. Mam artretyzm w stawach wszystkich prawie. I nie mogę brać leków przeciwzapalnych i nie mogę nigdzie dostać leków przeciwbólowych. Także jest fajnie. Ale dobrze, że mam w pracy fajnych, fajnych kolegów, fajnych kierowców. Przynieśli mi swoje zapasy kokodamolu, więc żyję.
Tak, więc na razie jest ok. Aha, to było do tego, jak się odnajdujecie w obecnej sytuacji, tak?
Tak.
I jeszcze powiem Wam, że jest szaleństwo w sklepach, półki są puste. <laughs> Znaczy u nas Radek mówi, że to, co zawsze potrzebuje, to mówi,
Ja nie mam problemu. Jadę na zakupy, kupuję i generalnie nie znalazłem jeszcze awokado.
że jest. Nie mamy po prostu awokado, ja nie jem już od tygodnia awokado, ale bez awokado da się przeżyć.
Tak, będziemy jeść ziemniaki zamiast.
Dobra, kochani. Hi, Jolka G78, hi.
Hi.
Tu jest kolejne pytanie o filmik o in vitro. Nie, nie jest zbyt to prywatne. Gdyby to było zbyt prywatne, to bym o tym tutaj nie mówiła. Znaczy jest prywatne, ale wiecie, ja się zdecydowałam o tym mówić, bo cały czas jest to głupi temat tabu, moim zdaniem zupełnie niepotrzebnie. Tak jak już mówiłam, bezpłodność dotyczy wielu, wielu osób, także nie mamy się czego tutaj wstydzić i się nie wstydźcie. Jeżeli macie jakieś pytania takie, wiecie, jakieś inne, niekoniecznie techniczne, ale jeżeli macie jakieś takie pytania szczegółowe, no to napiszcie w komentarzu, to postaram się odpowiedzieć.
Techniczne. Co robić?
Później, u nas w Niemczech masowo Polacy wyjeżdżali ostatnio do Polski, jakby uciekali. Czy u Was jest tak samo?
Nie mamy zbyt wielkiego grona znajomych z Polski. Może w ten sposób.
Musisz mówić trochę głośniej, bo jesteśmy na dworze i wieje.
I nie, ja nie zauważyłem osobiście, żeby moi polscy znajomi planowali w ogóle powroty.
Ja powiem, że zaczęło się przy Brexicie. Jak zaczęli mówić o Brexicie, no to trochę z moich znajomych, ale głównie z takich starszych pań, znaczy my jesteśmy tutaj wszyscy na ty, ale głównie z tych starszych pań ode mnie z pracy planują zjechać do Polski, już wiecie, tak bardziej na emeryturę. Mam dwie osoby, które zjechały, nagrywa się?
Nie wiem, ale nic nie widzę.
Tak, tak. Mam dwie osoby z pracy, które zjechały do Polski. Też wtedy sytuacje były podjęte po Brexicie. Jeżeli chodzi o obecną sytuację z szalejącym wirusem, to Nie słyszałam, żeby ktoś przez to chciał zjechać do Polski. Ale tak jak mówimy, siedzimy w domu za bardzo.
Nie, nas to nie dotyczy. My nie zjeżdżamy.
My nie zjeżdżamy, nawet chyba by nas nie wpuścili do Polski. I powiem Wam, że bardzo też mnie boli to, że na przykład czytam na Facebooku naszych rodaków, którzy mówią, ja osobiście mieszkam przy niemieckiej granicy, Radosław też, i dużo ludzi z mojego miasta pracuje w Niemczech. I ostatnio były horrendalne kolejki po tym, jak pozamykali granice. I powiem Wam, że komentarze, jakie czytałam, jak siedzieli w Niemczech, niech tam zostają, niech tam gniją, niech nie przywożą tego syfu do Polski, to powiem Wam, boli mnie serce.
No. Ale to jest nasza polska zawiść i tak zawsze było i będzie.
Boli mnie serce, bo nie potrafię uwierzyć, jak tak... Weź tą głowę podnieś, bo świecisz glacą.
Można tak mówić.
Nie.
Glaca w słońcu błyszczy, jakby kombajn kosił.
No błyszczy.
Załóż czapkę skinie.
Nie znam. O skinach to mi tutaj na kanale nie śpiewaj. Także powiem Wam, że mnie serce boli, ja do każdego wyciągnę zawsze rękę, Radosław tak samo i jak czytam takie komentarze, to po prostu naprawdę jest przykro.
Jest przykro.
Albo jak ludzie właśnie, którzy tutaj, wiecie co, przyjeżdżają, dajmy na to babcie, przyjeżdżają do nas rodzice, no i rodzice muszą akurat w tym momencie wyjechać. I ja słyszę komentarze, polecieli tam, niech tam zostaną. Ludzie, opanujcie się, a co gdybyście to wy byli gdzieś na wakacjach, pojechali na wakacje i taka sytuacja się zdarzyła, no przecież tak nie można.
Dobra, gadasz i gadasz.
Troszeczkę empatii. Bo mnie takie coś strasznie denerwuje.
Uch, nie denerwuj się, kochanie.
Także nie. U nas, Kasienko i Wojtku, czegoś takiego nie było.
Tak.
Kolejne pytanie, czy myślicie jeszcze o drugim piesku, czy z Lunką to nie przejdzie? Pozdrawiam. Pozdrawiamy też.
Szkodnik! Chodź tu. Chodź tutaj.
Ona do domu poszła?
Tak, leży sobie na kanapce swojej.
Jezu, ona już jest taka zmęczona.
Myślimy o drugim piesku cały czas. Lunka nie pozwala.
Myślimy o Borysku też cały czas.
Tak.
Ale nie, myślimy o jakimś kolejnym psie, o jak najbardziej, nawet nie o jednym, albo, ale o trzech, albo nawet o pięciu, ale no niestety, no Luna, Jezu, jak ona jest już stara.
Chodź tu.
Aż tylu? Chodź tutaj do nas, dziecko.
O 9.
Ale powiem Wam, że no nie pozwala.
Chodź tu, starucho.
I też są czasami zbędne komentarze. Spuść ją ze smyczy, to nie będzie agresywna. Kochani, my próbowaliśmy wszystkiego ze smyczą, bez smyczy, bez smyczy gryzie psy. Także mamy tego psa ze sobą 8 lat i uwierzcie, że my ją znamy. Ona nie chce innych psów. Nie chce i koniec. Ale jeżeli stanie się tak, że odejdzie, bo na pewno kiedyś wreszcie odejdzie. To zobaczcie, jak ona w ogóle jest stara. Dzisiaj trochę z nami pobyła na dworze. Tak?
Już zmęczona.
I już jest po prostu taka zmęczona. Kiedyś cały czas siedziała na dworze, a teraz nie chce. Nie chce. Ale kiedyś na pewno i ja bym zdecydowanie chciała psa z Polski, ze schroniska.
Przytul.
Poświęcimy na to czas, żeby pojechać do Polski. Mój Radek się bardzo buntuje, bo nie mamy czasu nigdy na takie rzeczy, ale poświęcimy czas, żeby pojechać do Polski i przywieźć psa. I ja zrobię wszystko, żeby zaadoptować psa lub psy ze schroniska Radys. Nie wiem, czy znacie schronisko w miejscowości Radyse.
Radysy, Radysy.
Nie wiem.
Jeżeli myślicie o tym, błagam Was, spójrzcie na tą stronę, nawet to nie jest strona, to na różnych grupach jest psy z Radys, po prostu są ogłaszane psy z Radys. Jest to wielkie, kolosalne schronisko, gdzie psy są w pustych klatkach na ziemi, nie dbają o siebie, nie są wyprowadzane na spacery, po prostu obraz nędzy i rozpaczy, po prostu coś strasznego. Także jeżeli myślicie nad psem, to proszę zastanówcie się nad psem ze schroniska w Radysach. O, kiedy impreza przy basenie?
Jak tylko sytuacja na to pozwoli, nawet dzisiaj będę napuszczał wodę.
<laughs> No, <laughs> do wanny chyba. Tak, jak tylko będzie słońce i będzie ciepło, impreza będzie u nas w basenie. Ilka także spoko. I chyba, moi drodzy, to jest jeszcze jedno pytanie. To jest dosyć takie trudne pytanie, znaczy trudne. Trudno mi będzie na to pytanie odpowiedzieć. Czy wiedząc, jak trudna jest droga związana z in vitro, podjęłabyś się tego jeszcze raz? Ty nie?
Ty nie. Ciężko.
Powiem Wam, że jest bardzo ciężko.
Gdyby efekty były za pierwszym razem bądź za drugim razem, to byłoby łatwiej odpowiedzieć na to pytanie. Teraz mamy trzeci raz i tak naprawdę jest
Wiesz, jeszcze mamy... Jest ciężko cokolwiek odpowiedzieć, bo nie wiemy, jaki będzie rezultat. Wiecie, o co chodzi, bo jeżeli będzie, zobaczymy te dwie kreski na teście, to powiem, że było to warte wszystkiego.
inaczej. Każda próba jest warta. Może chociaż tej nadziei, tak jak ja mówiłem kiedyś tam, pokój nadziei. Chociaż tej nadziei, że może się uda. Warto, tak. Ja powiem, że tak.
Tak, ale jeżeli się nie uda, ja jestem wręcz przekonana, że już absolutnie nie staramy się więcej. Ale z drugiej strony coś mi cały czas mówi, żeby na przykład spróbować na Słowacji. W Czechach czy na Słowacji, gdzie to są te kliniki lepsze?
Nie wiem, no na Słowacji chyba.
Żeby spróbować na Słowacji, ale to się jeszcze okaże, czy będziemy chcieli, czy nie będziemy chcieli, także tak, mówię, ciężko się odnieść, no bo jeszcze, tak jak mówię, nie jest to skończone, no ale zobaczymy i zobaczcie, zobaczę, czy przyszły jakieś... What is your favorite childhood memory? Czyli jakie jest twoje ulubione wspomnienie z dzieciństwa? Radosław?
Moje ulubione z dzieciństwa?
Mhm.
Nie wiem, nie pamiętam.
Moje ulubione wspomnienie z dzieciństwa.
Pamiętam.
Na to mówisz?
Tak, jak były święta i mieszkaliśmy gdzieś tak 2 kilometry od kościoła i na pasterkę, pamiętam, rodzice nas na sankach ciągnęli do kościoła i z powrotem. To było coś wspaniałego i przychodziło się wieczorem, śniegi, mrozy, nie wiadomo co jeszcze i przychodziło się do domu i nogi w żeberka od kaloryfera się wkładało, żeby się ogrzać.
Mokre przeważnie, relaksy przeciekały.
To było wspaniałe. Pamiętam to do dziś i
A ja właśnie też święta. Święta z rodziną, my w ogóle mamy bardzo, bardzo dużą rodzinę. Znaczy, no nie wiem, czy taką bardzo dużą, ale wiecie, moja mama, to święta były obchodzone osobno. U mojej mamy rodziców i u mojego taty rodziców. Ale zarówno moja mama ma dwójkę rodzeństwa, jak i mój tato ma dwójkę rodzeństwa i u każdego jest po dwójka, trójka dzieci, także te święta były naprawdę duże. Z dziadkami, wszyscy wujkowie, całe kuzynostwo się zjeżdżało. Pamiętam śpiewanie kolęd, pamiętam, jak nam mówili, idźcie, szukajcie gwiazdora, gdzie jest gwiazdor, a później szybko, szybko, szybko i przylatujemy do pokoju, a tam okno otwarte i ślady na parapecie.
Frajerzy.
I pamiętam święta i powiem wam, że nigdy, nigdy nie zapomnę. Ja nawet teraz w tym momencie właśnie to poczułam, jak tylko o tym zaczęłam myśleć. Zapach pomarańczy ze świąt.
No, paczka z pomarańczami, z orzechami.
Jezu, paczka z pomarańczami, z orzechami. Co tam jeszcze było? Jabłka.
Pamiętam, jak pierwszy raz
Musisz mówić głośniej, bo bardzo wieje.
rodzice kupili nam banana. Mi i siostrze to było gdzieś na stacji kolejowej bodajże w Gliwicach czy coś takiego. Kupili nam jednego banana na pół i nie mogliśmy uwierzyć w szczęście. To jeszcze głęboka komuna. Ja miałem, nie wiem, 7, może 8 lat. To było coś naprawdę wow wtedy. No jak to normalnie banana.
No nie, ja właśnie rzeczy, ja jako rzeczy takie o to nie, ale właśnie bardziej takie, że z ludźmi.
I wytłumaczcie teraz swoim dzieciom albo, nie wiem, młodszemu rodzeństwu, że nie było bananów w sklepach.
No. Mi się wydaje, że mieliśmy wielkie szczęście żyć w takich czasach, jak żyliśmy. Dobra, kochani, myślę, że to już wszystko. Zaraz na Instagramie będę musiała dać, że już pytań więcej nie przyjmujemy.
My.
No nie przyjmujemy.
Do mnie nie było żadnego.
To były do nas. Także dzięki Wam bardzo, jeżeli mieliście chwilę, żeby obejrzeć ten film. Dzięki Wam za pytania, że uczestniczycie z nami w tym wszystkim. I co?
Pytajcie więcej, będziemy odpowiadać, kiedy będziemy mogli.
Tak, jeżeli macie więcej pytań, po prostu pytajcie, może zrobimy jeszcze jeden taki odcinek.
I pamiętajcie, że filmy nie są absolutnie na żywo.
I
Zawsze jest jakiś tygodniowy, czasami dwutygodniowy poślizg.
ostatnio jest dwutygodniowy, bo tak jak mówiłam, nagrywałam, miałam taki okres, że nagrywałam codziennie, ale po prostu później nie miałam siły montować. A w chwili obecnej, dzisiaj będzie film chyba, znaczy jutro będzie film chyba z 13, a dzisiaj jest 24, no to cały czas jest późno, ale później jest kilka dni takich, że nie nagrywałam, także to wszystko troszeczkę się wyrówna. Także kochani, trzymajcie się ciepło, prosimy Was, uważajcie na siebie, bądźcie rozsądni.
Nie wychodźcie z domu bez potrzeby.
Nie wychodźcie z domu bez potrzeby, bez przyczyny, wiecie, uważajcie na siebie, po prostu uważajcie, myjcie często ręce, tak jak mówiłam, śpiewajcie do tego happy birthday, tak jak tutaj polecają. No i tak jak mówię, przede wszystkim bądźcie rozważni, dziękujemy Wam za wszystko i co? Buziaki, do następnego razu. Pa! Idę montować od razu, co?